To jest chodnik. Chodnik.
Co ci się dzieje, ty?
Co się dzieje?
Co ci się dzieje?
Co się dzieje?
Co ci się dzieje? Co ci się dzieje?
Odjeżdżajcie stąd. Odjeżdżaj stąd.
Zęby swędzą czy co?
No, swędzą trochę. Chcesz mi pomóc?
To poprosiłbym cię, żebyś się odsunął, bo cię boję, że ciebie uszkodzę.
Nie. Dzieci muszą jechać nielegalnie po drodze dla rowerów, no bo chodnik jest zajęty. Fajnie. No. Jedzie pan stąd. Nie wiem, czy to był prawdziwy mężczyzna taki, co powinienem się go bać. Nigdy nie wiadomo. Teraz będzie ciekawe, czy do takiego w Range Roverze byś podszedł. Mężczyzny prawdziwego. O. No nie można tak jeździć, proszę pana.
Nie mogę zaparkować?
A może pan jeździć po chodniku, po ścieżce rowerowej? Może pan? Nie może pan.
Tylko zaparkować.
Nie obchodzi mnie to. Może pan jechać sobie do tyłu, proszę pana. Dobra, to jeszcze takiego w BMW do kompletu i będzie zrobione. Nie ma takiego jeżdżenia. Nie ma takiego jeżdżenia. To jest ścieżka i chodnik, proszę pana. Nie można. Nie można. Źle. Jestem. Jestem szefem chodnika, proszę pana. Jestem szefem chodnika. Musi pan sobie stąd odjechać. Musi pan odjechać stąd. Bo ja tak mówię. Nie. A tamci czekają na straż miejską, proszę pana. Już zadzwonione. Słabo słyszę. Strasznie głośno klekocze. No, przykro mi, musi pan sobie pojechać w tył.
Nie można.
No ale jaki zasadzie jest zakaz?
Jaki zakaz? Nie ma zakazu. Jest zakaz jazdy wzdłuż po chodniku, proszę pana. Zakaz parkowania z dala od krawędzi jezdni.
Dobra, to pan
Cofnie pan sobie. Przejedzie pan. Ja już znam takich, proszę pana. Nie. Niech pan mnie nie trąca nawet.
pan
Może pan na wstecznym. Posiada pan takie... Pan mnie pcha samochodem? Pan mnie będzie pchał samochodem? Pan uważa, bo ludzie idą. Chodniki są właśnie dla tych ludzi, proszę pana.
Dobrze, proszę pana.
Już sobie poszli, już może pan cofać. Nic nie słyszę, może pan jechać.
Da mi pan do przodu przyjechać?
Nie. Ma pan mnóstwo miejsca. Oczywiście.
Pan jakieś relacje prowadzi tu na kamerce?
Tak, taki kanał na YouTubie, wie pan?
A wie pan, że ja nie pozwalam się publikować?
Oczywiście, każdy ma do tego prawo.
Tak?
Ale jakby pan gdzieś znalazł kiedyś swój wizerunek, to może pan zgłosić się do odpowiednich służb.
No dobra. Mhm, to ja pana też uwiecznię, żebym miał tutaj też przyjemność.
Dobrze.
No i proszę mi powiedzieć, co to jest generalnie za akcja? Jak to?
Jaka akcja?
No taka, że pan tutaj blokuje, no.
No nie wiem, zrobił pan prawo jazdy, wie pan, że tu nie można jeździć?
No to co pan, jak pan resztę nawpuszczał?
No to powinno panu wystarczyć. Ja nie mam czasu, żeby tu cały dzień stać, proszę pana.
Aha, okej. No dobrze, zobaczymy.
Ja mogę to zgłosić na służby i potem tylko czekać. Sam wszystkich nie obrobię.
Pan jest z jakiejś organizacji konkretnie?
Tak, jestem z ruchu pieszych.
Z ruchu pieszych pan jest.
Gdzie pan jedzie? Nie, wyjedzie pan stąd.
Co jest?
Wyjeżdżać stąd.
No czemu?
A czemu tu wjeżdżacie?
No stary, no tylko do kościoła idziemy.
O, do kościoła! A chodniczkiem się jeździ?
Co ci się dzieje, ty?
Co się dzieje?
Co ci się dzieje?
Co się dzieje?
Co ci się dzieje? Co ci się dzieje?
Odjeżdżajcie stąd. Odjeżdżaj stąd.
Czemu?
No po chodniku się nie jeździ, chyba, nie?
No stary, nie widzisz, że to są samochody?
No i czekają na Straż Miejską i policję.
Dobra, odjeżdżam, bo to pajac kamerę ma, wiesz.
Odjeżdżaj, odjeżdżaj. Odjeżdżaj, odjeżdżaj.
Ty pajacu, nie.
Spoko. Dzień jak co dzień. Będziemy się wkrótce na***ać po prostu.
Ale tu serio, trzeba powiedzieć słupki.
Rzuć, rzuć, dawaj. Pokaż. Kulturkę pokaż, mordo.
Masz kamerę, frajerze.
Mam kamerkę.
No.
Na YouTubie się znajdziesz później. <laughs> Wariaciki. No to dawaj, chodź, no. No, no wysiądź. Wysiądź, wysiądź, Ostrożnie tutaj.
Co, pajacu?
Co?
Wiesz co, kamerkę masz, to co?
No nic.
To co?
No nic.
Cześć, siemanko, jestem Szymek. Idziemy właśnie do kościółka na chrzest. A tutaj pan, który ma...
Bardzo miło.
Nie masz na imię?
Maksym.
Jestem Szymek, cześć. Który pilnuje porządku. Bardzo się tego cieszę, ale stary, no troszkę grzecznie, stary.
Wyrażasz zgodę na opublikowanie wizerunku na YouTubie?
To jest... Nie, nie.
Okej.
Jeśli to zobaczę, to okej?
To będziesz walczył o swoje prawa, tak jak ja o ten chodnik.
Nie, po prostu... Stary, ale kurde, młody, stary, no...
Kurde, no jazda chodnikiem.
Ale człowieku, no idziemy na chrzest, no kurde, no jeszcze rozumiem, ale te wszystkie samochody...
No i co? Nie przyjechaliście wcześniej, żeby sobie znaleźć miejsce?
No widzisz, ma tak mamy, ale co, te samochody wszystkie to co?
No co?
Na Straż Miejską czekają?
No?
Tak?
No? No i co?
No i dobra, no super, spoko.
No i super.
Nie ma co się denerwować, jest niedziela.
Ja się nie denerwuję.
No ale kurde, troszkę...
Wy się zdenerwowałeś.
No zdenerwowałem się, bo jestem...
Ja się nie denerwuję, dla mnie to jest codzienność.
No.
I pierdolę to i nie będziecie tu wjeżdżać po prostu.
Znaczy, no nie, dobra, niech oni wjeżdżają, dobra. Fajnie, dobra, trzymaj się, wszystkiego dobrego, no.
Nara. Nie szkoda wam tak 1500 mandatu za jazdę po chodniku? Nie? Opyla się. Opłaca się.
No to dzwoń.
Droga wolna, człowieku.
Droga wolna, masz tej.
Tak, tak, tak.
Chodź.
Potem będą tu kałuże, będzie rozwalony chodnik. Fajnie, fajnie.
Dobrze, dzwoń.
Już jest zadzwonione, spokojnie.
Dobra, człowieku.
Dobrze.
Nie ma co się przejmować. Piękna pogoda.
Idź, idź. Po co za mną idziesz?
Idę tam w drugą stronę.
No to idź, chodź.
Nie wiem, zęby swędzą czy co?
No, swędzą trochę. Chcesz mi pomóc?
Co? To jest chodnik. Chodnik. Nie wolno. Nie wolno.
Samochody jest zgłoszone, także zaraz będzie Straż Miejska. Tutaj się nie jeździ.
Wiadomo, już zgłoszone już półtorej godziny temu, więc...
My też zgłaszaliśmy, ale pewnie nie przyjadą.
Nie, wiadomo, że nie. Była nawet policja, która też wezwała Straż Miejską. Ale musieli pilnie na interwencję. Nie można. Nie można, proszę pana. To jest chodnik, może pan stąd odjechać. Tylko ostrożnie, bo tam ludzie chodzą. Nie słyszę. Będzie wysiadał. O, prawdziwy mężczyzna.
Szukasz jakichś problemów, kolego?
Nie.
To poprosiłbym cię, żebyś się odsunął, bo cię boję, że ciebie uszkodzę.
Nie.
Wiesz?
Mnie?
No, ciebie.
W jaki sposób? Fizycznie?
Słucham?
Fizycznie?
A może?
Za to, że stoję na chodniku?
Skąd?
Strasznie agresywny jesteś, kolego. No ale zacząłeś do mnie mówić jak do kolegi. Tylko rzeczywiście ja trochę innym językiem mówię.
No tak, bo do frajerów takich jak ty to tak się mówi.
Dokładnie. Śmiało, śmiało. Przed siebie.
Frajerze.
Śmiało, śmiało. A pani gdzie?
Tu.
A czemu pani tu zaparkowała?
Dlaczego?
Na chodniku.
A gdzie miałam zaparkować?
Na parkingu.
Na którym?
Na wolnym.
A gdzie ten wolny?
Ale co mnie to interesuje?
Bo ja nie...
A czemu pani jeździ po chodniku?
A niech pan spyta tych ludzi, co tutaj stoją.
No ich pytam wszystkich po kolei. I nie potrafią wyjaśnić. Dlaczego dla własnej wygody rozjeżdżają świeżo wyremontowane chodniki?
Bo nie ma miejsca. Nie ma miejsca. Bo nie ma miejsca na parking.
No ale to się nie przyjeżdża samochodem wtedy, proszę pani.
Tak. No to najlepiej na piechotę iść.
Taksóweczką.
Taksóweczką nie stać mnie przy emerytu.
A na samochód panią stać?
To nie mój, to syna pożyczył mi, żebym tu przyjechała.
A to może syn by pożyczył na taksówkę.
Tak.
No proszę pani. Ma pani prawo jazdy w ogóle? Bo są takie przepisy, których trzeba przestrzegać. Jeżeli pani przyjechała do kościoła, tam są pewne zasady, których się przestrzega. I tak samo w życiu w społeczeństwie też się przestrzega pewnych zasad.
Idź pan stąd lepiej.
Ale to pani do mnie zagadała, to ja z panią porozmawiam na ten temat.
Żałuję, a ja nie mam ochoty.
Powodzenia.
Teraz znęcam się nad staruszką, tylko dlatego, że jest staruszką. To nigdy wcześniej nie zaczepiłem żadnej osoby na tym chodniku i teraz mszczę się na starszej osobie. Tak to wygląda. Boże. Szybciej, szybciej.